Witam wszystkie ryby i zapraszam serdecznie na prognozę miesiąca października. Miesiąc październik ma bardzo intensywne aspekty. Będzie bardzo dynamiczny, ekspresyjny, wiele się będzie działo w świecie. Trzeba się na tą energię przygotować. Jak wiecie, jesteśmy w korytarzu zaćmień i w tym miesiącu mamy dwa zaćmienia. Pierwsze zaćmienie czternastego, nów Księżyca z zaćmieniem, z pierścieniowym zaćmieniem Słońca w znaku Wagi i dwudziestego ósmego pełnia Księżyca w znaku Byka z częściowym zaćmieniem Księżyca. Ta pełnia dla Was ma pozytywniejsze aspekty, pomimo że są zaćmienia. A zaćmienia mówią o tym, że nie tylko energia jest plutoniczna i cały miesiąc powiązania tego Plutona są bardzo trudne w tym miesiącu. Pluton jest planetą kolektywną, czyli nie dotyczy to Was, ale dotyczy wszystkich, całego świata, a Pluton jeszcze do końca stycznia stoi dla Was w pozytywnym aspekcie, że właśnie przynosi siłę, przynosi moc, przynosi pewność siebie i możliwość budowania nowych struktur życia. Rozpoczynamy od początku. Drugiego Merkury w znaku Panny, czyli naprzeciw, stoi w opozycji do Twojego Neptuna. I tu uwaga, możesz być oszukany, możesz być, yy, yy, mogą to być jakieś oszczerstwa, mogą być jakieś kłamstwa czy wykorzystane. Merkury pozostaje jeszcze w Pannie do czwartego października. Może to oznaczać, że ktoś właśnie Cię okłamuje, czy mydli oczy, czy chce Ci tutaj coś przedstawić, co nie jest prawdą i nie wierzyłabym we wszystko. Lepszy jest drugi dzień, czyli trzeciego października. Ten Merkury ustawia się w trygonie do Plutona. Widzę tutaj pomoc innym, ktoś, jakaś osoba, osoba może na wyższym stanowisku, czy jakiś przyjaciel, czyli ktoś, kto Cię zaproteguje, ktoś, kto Ci pomoże. Może to chodzić właśnie o pracę, o współpracę, czy nowy jakiś job, czy y, polecenie Cię gdzieś, y, ale także możesz ten dzień trzeciego wykorzystać do załatwienia jakichś trudnych spraw, dlatego że energii na pewno nie zabraknie. Słońce do dwudziestego drugiego znajduje się w znaku Wagi i tutaj znajduje się także Merkury do piątego października i razem z tym Słońcem widzę poprawę sytuacji finansowych.
Mars, Słońce i Merkury w znaku Wagi, Mars do jedenastego, Merkury do piątego i Słońce do dwudziestego drugiego. Poprawa sytuacji finansowych, pieniądze tutaj płyną, czy to płyną od partnera, czy to płyną z jakichś urzędów, czy dostajesz jakieś pomocy, czy to jest z jakiejś nowej pracy, czy to, no widzę, że to, czy to może być na przykład od klientów, czy załatwiasz jakieś sprawy związane z ubezpieczeniami wszelkiego rodzaju. Zobacz, może należą Ci się jakieś pieniądze, czy jeżeli ktoś załatwia jakieś pieniądze, czy kredyty na, na przykład, czy na inwestycje wszelkiego rodzaju, czy to pieniądze z Unii, czy z województwa, czy z miasta. Możesz teraz te pieniądze do dwudziestego drugiego otrzymać, ale także pieniądze od innych ludzi. Jeżeli ktoś jest na własnej działalności, to są te pieniądze od klientów. Dziewiątego Wenus przechodzi do znaku Panny i Wenus razem z Lilith, która czwartego także pozostaje w Pannie przez długi, długi czas. Obie, Wenus i Lilith, ustawiają się w opozycji naprzeciw i sprawdzają wasze relacje. <laughs> Ta Wenus w opozycji może denerwować, ta Wenus może, Lilith może prowokować. W opozycji do, do Twojego Słońca może też oznaczać, że pewne osoby swoim zachowaniem, swoją krytyką, swoim przyczepianiem się do, do Ciebie e, uczą Cię, abyś powiedziała nie. Abyś powiedziała nie, dziękuję, nie, nie chcę, czy nie życzę sobie takiego towarzystwa, czy nie życzę sobie takiego gadania, czy to nie jest prawda, czy też nie słuchania tego, co mówią inni. Ponieważ Wenus nie czuje się dobrze w Pannie, ona należy do wagi byka i lubi leżeć na kanapie, nic nie robić i pachnąć, a tutaj jest dużo prowo- prowokacji. Niektórzy z Was te propozycje, które przyjdą, czy wejścia w relacje, czy współpracę, czy jakąś kooperację, na pewno bym sprawdziła, dlatego że można tutaj więcej stracić, a, aniżeli zyskać i może być to taki shine, że na początku coś Ci się podoba, a później jednak stwierdzisz, że to nie jest to. Wenus pozostanie tu do końca miesiąca i jednocześnie podczas tego dnia Mars jest w kwadracie do Plutona. Trudna energia tego Marsa w kwadracie do Plutona. Tutaj nie dałabym się namówić komuś, jakimś znajomym na wszelkie transakcje czy inwestycje handlowe czy finansowe, tak ogólnie mówiąc, abyś, abyś czegoś nie stracił. Czyli unikamy ryzyka podczas samego tego dnia dziewiątego. Dziesiątego tak samo. Wenus w znaku w znaku Wagi. Ustawia się na samym końcu, Wenus w znaku Panny ustawia się w opozycji do Saturna w Twoim znaku i tu mogą przyjść jakieś trudne informacje, czy też może to oznaczać właśnie sprawdzanie jakieś. W opozycji do Saturna to może być stracenie, stracenie jakiegoś kontaktu, stracenie jakiegoś znajomości, czy też odrzucenie, albo że Ty nie przejmiesz czegoś po prostu i nie zdecydujesz się, ale dzień takiego czarnego myślenia, czyli odsuwałabym to od siebie i trenowałabym naprawdę pozytywne myślenie i praca ze sobą, ponieważ ten miesiąc będzie naprawdę tego wymagał. <coughs> Przepraszam. jedenastego Pluton, planeta energii, planeta transformacji, radykalnych, ekstremalnych zmian, rusza do przodu. Kończy się jego bieg wsteczny i od jedenastego października do końca stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego będzie pomału wychodził z Koziorożca i ustawiał się za Tobą. Krótko, miałeś to już marzec, kwiecień, maj. I teraz ten Pluton jeszcze w pozytywnym aspekcie pomaga Ci. I tutaj możesz skorzystać naprawdę ze strony przyjaciół, ze strony grup, możesz wychodzić na social media, możesz tworzyć strony internetowe, możesz realizować swoje życzenia i marzenia. Pluton dodaje pewności siebie, zdecydowania, konkretności i nastąpi wymiana, jakaś wymiana. Jeżeli oczekiwałaś na jakąś pomoc ze strony przyjaciół czy ze strony jakichś grup, teraz to otrzymasz, teraz przychodzi do Ciebie jakaś decyzja pozytywna, ale także przez współpracę i kooperację z grupami czy z ludźmi o podobnym myśleniu. Do końca stycznia są poprawy sytuacji finansowych i też praca w danej grupie może także przynieść osobiste spełnienie i oczywiście pieniądze. dwunastego marca bardzo dobra wiadomość dla rybek <laughs> na następne dwa miesiące. Mars, planeta energii, planeta działania, przechodzi do Skorpiona i ustawia się w trygonie na dwa następne miesiące. Ryby zamieniają się teraz z rybek w wielkie rekiny. Jest siła, jest moc, jest zdecydowanie, jest więcej ekspresji, poprawa sytuacji zdrowia, więcej pieniędzy, bardzo dobry czas na wyjazd, bardzo dobry czas na pracę, na zarabianie pieniędzy, na naukę, na przekaz wiedzy, na przekaz informacji, na załatwianie wszystkich spraw, czyli takiej energii nie miałaś, droga, drogie ryby, nie miałyście od początku roku, roku. Ten trygon tego Plutona przez następne dwa miesiące od dwunastego października do dokładnie dwudziestego trzeciego listopada będziecie mogły z tym trygonem załatwić wszystkie sprawy, które nie udały się w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, ale można także ten trygon wykorzystać na przykład na naukę, na rozwój swoich horyzontów, na wystąpienia publiczne wszelkiego rodzaju, na założenie jakichś szkół, przedszkoli, żłobków, na przykład na napisanie czegoś, na występy, na przeprowadzki za granicę, czy też otrzymanie jakiejś super pracy, gdzie będziesz dobrze <coughs> zarabiał właśnie za granicą, coś powiązane z zagranicą. Czyli energia jest od dwunastego przez następne dwa miesiące. czternastego dochodzi do pierścieniowego zaćmienia Słońca w znaku Wagi i podczas tego dnia Mars w Skorpionie stoi w trygonie do Saturna. Ponieważ to jest zaćmienie, zmieniamy radykalnie swoje życie. Efekty zaćmień rozciągają się na sześć następnych miesięcy i Mars ustawia się w trygonie do Saturna w Twoim znaku. Oznacza, że ryby będą podejmować bardzo ważną decyzję związane z Waszym życiem, związane z miejscem, gdzie żyjesz, związane z relacjami, partnerstwami, w jakiej relacji jestem, z kim współpracuję, z kim kooperuję, w jakich związkach jestem, w jakich układach. Czy te relacje i partnerstwa są odpowiednie na długi, długi czas, nawet na trzydzieści lat. Obejmujesz za siebie e, odpowiedzialność, jest podjęta jasna decyzja, tak, biorę to i masz to brać. Myślę, że po, ponieważ później przychodzi tak, że Słońce i Mars, te osoby z Was, które czekały na przykład na paszporty, na obywatelstwa, na wizy, na zakończenie jakichś spraw sądowych, urzędowych, na jakieś tam orzeczenia i tak dalej, przychodzą od natychmiast pozytywne wiadomości do Ciebie i nów z pierścieniowym zaćmieniem Słońca mówi o pojawieniu się nowych relacji, nowych związków, ale także nowych źródeł zarabiania pieniędzy, gdzie będziesz zarabiał o niebo więcej, ale także miał przy tym dużo pasji. Mars w znaku Skorpiona oznacza tematy seksualności, tematy miłości, jedność duszy, jedność ciała, zdecydowanie, ale także fokus na zadowolenie i na życie tu i teraz i niekoniecznie gdzieś tam się rozpuszczanie, zapominanie czy rezygnowanie z ciebie. Nie ma tego. <clears throat> dwudziestego pierwszego, dwudziestego drugiego jest trudny dzień dla świata. Merkury w kwadracie do Plutona i Słońce w kwadracie do Plutona. Tutaj na te dni dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego nie za bardzo bym coś planowała, nie planowałabym żadnych, żadnych ważnych rozmów, nie planowałabym na przykład żadnych radykalnych zmian. Uwaga w komunikacji, Uwaga także na osoby, które wydają się dla Ciebie jakieś takie plutoniczne, destruktywne. Nie za bardzo bym tutaj, niedobry dzień na, na rozmowy, na, na podpisy, ale także w komunikacji na przykład autem wszelkiego rodzaju nie podejmujemy żadnego ryzyka. dwudziestego drugiego Merkury przechodzi do Skorpiona na dwa tygodnie i Słońce przechodzi do Skorpiona na trzy tygodnie. Cztery tygodnie. I masz trzy trygony, czyli Mars stoi w trygonie dwa miesiące, Merkury stoi w trygonie i Słońce stoi cztery tygodnie. Kochane ryby, macie tyle siły, tyle mocy, tyle zdecydowania, że możecie postawić świat naprawdę do góry nogami. Możecie wszystko osiągnąć w tym czasie, ponieważ Słońce także w trygonie dodaje Ci siły, mocy, pewności siebie, zdecydowania do wszystkiego, do każdego celu, który sobie po-, postawisz, ale z Merkurym w Skorpionie kierujesz się intuicją. Merkury w Skorpionie jest bardzo intuicyjny, wyczuwa od razu sytuację, wie czego chce, jesteś sfiksowana na ten ostatni obraz, dążysz do celu, wejście w nowe kooperacje i współpracę, naprawdę bardzo intensywne. Bardzo dobry czas na zakochanie, bardzo dobry czas na poznanie nowych ludzi, z którymi będziesz współpracował, kooperował i zarabiał pieniądze. Nowi ludzie pomagają Ci, pomagają Ci zrealizować Twój cel. Kto będzie się uczył, kto zapisuje się na studia, kto wyjeżdża za granicę, kto będzie się uczył na, na przykład jakieś studia za granicą, czy szkoły, załóżmy od pa- października, czy kto znalazł sobie pracę i wyjeżdża, będzie bardzo zadowolony, bo jest naprawdę siła i moc, jest energia, jest, jest pewność siebie. Lecisz na skrzydłach od dwunastego, kiedy ten Mars przejdzie do, do znaku Skorpiona. I już dwudziestego czwartego jest tutaj bardzo dobry czas, Słońce w trygonie do Saturna. Wzięłabym sobie ten dzień na załatwienie jakichś poważnych spraw, czy to właśnie z urzędami, czy z przełożonymi, ale także ze Słońcem w Skorpionie w trygonie do Saturna. Jakieś rozmowy zabezpieczają Ciebie. Saturn jest w biegu wstecznym, czyli może ta sprawa dotyczyć Ciebie, relacji, pracy, coś wcześniej, co się nie udało, czy było tak, jak gdyby nie było żadnej, e, ża- żadnej informacji, czy negatywnej, e, ale teraz jest jasna odpowiedź, tak, i może to dotyczyć szczególnie, szczególnie pracy, szczególnie pracy, profesji i jeżeli chodzi o osoby, które szukają pracy. Na pewno wysyłałabym C V-ki wcześniej, ale umawiałabym się na rozmowę od dwudziestego drugiego, kiedy ten Merkury znajduje się w znaku Skorpiona, bo tutaj jest pewność, że nie dość, że masz dużo czaru w sobie, ale także trzy planety w znaku Skorpiona i trzy trygony, no to jest magia, że możesz tutaj oczarować wszystkich swoim wdziękiem. Jednocześnie wiesz, czego chcesz, bo wyczuwasz innych i możesz tutaj się na, na tą osobę nastawić, jak tutaj się z nią dogadać, jak współpracować i kooperować, żeby było korzystnie dla Ciebie. <laughs> dwudziestego ósmego pełnia księżyca w znaku Byka z częściowym zaćmieniem księżyca w trudnych aspektach, ale ta pełnia jest dla Ciebie korzystna, po, ponieważ podczas tego dnia Merkury, Mars łączy się i ustawia się w opozycji do Urana, do Jowisza, do, do Księżyca, ale także Księżyc jest w opozycji do, do Merkurego i do Słońca. Może chodzić o szybko jakąś decyzję, podjęcie jakiejś decyzji, ponieważ planety ze Skorpiona i z Byka stoją pozytywnie, u Ciebie chodzi o cele i naukę przede wszystkim i ta pełnia zamyka, zamyka, może zamykacie jakiś kurs, może zdaliście jakiś egzamin, może zrobiliście stronę internetową, może zdaliście prawo jazdy, zamyka coś związane z komunikacją, co będzie uwieńczone, uwieńczone w pozytywnym aspekcie dla Ciebie do załatwienia, do osiągnięcia Twojego celu życiowego. Kto chce się uczyć dalej, absolutnie, nawet bym poleciła, dlatego że od następnego roku, jak Pluton przejdzie do znaku Wodnika, bardzo wiele się zmieni w naszym życiu, szczególnie jeżeli chodzi o tematy profesji, ale także globalnie w świecie będzie dużo zmian, czy też, że będą zmieniać się prawa, także już od tego miesiąca, od miesiąca października i każda wiedza Ci się przyda. Zakończenie czegoś, uwieńczenie i tutaj może być tak, że niektóre ryby zdecydują się także na naukę czegoś innego, czegoś zupełnie oryginalnego, co wcześniej nie robiły. To może być związane z językiem, to może być inny język, załóżmy, to może być związane z tematami mody, odżywiania, piękna, zdrowego żywienia, urodą i wszystkim, co jest związane ze zdrowiem i z podstawami życia. Na pewno nie finanse, dlatego że no, ten temat finansów będzie się zmieniać, czyli tutaj stałości nie będzie.
Kochane ryby, życzę Wam wspaniałego miesiąca. Jest dużo energii, jest dużo mocy, jest dużo siły. Jest, że wszystko będziecie mogły osiągnąć, nie tylko od dwunastego, kiedy Mars przechodzi do znaku Skorpiona i otrzymujecie siły, ale także będzie go popierał jeszcze Merkury i Słońce w pozytywnym aspekcie. Wszystko udaje się samo, trzeba tylko wierzyć i ufać. O tym mówi Saturn w Waszym znaku, aby polegać na sobie, nawet jeżeli jeszcze nie widzicie dokładnie tej struktury tego, co ma powstać. Zaufanie prowadzi do celu. Powodzenia i do zobaczenia.